Nowenna do Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Modlitwa wstępna. O Duchu Święty, duszo mej duszy, uwielbiam Cię. Oświecaj, kieruj, wzmacniaj i pocieszaj mnie. Powiedz mi, co mam czynić i rozkaż mi to wykonać. Poddaję się chętnie wszystkiemu co ode mnie zażądasz, pragnę przyjąć wszystko, co na mnie dopuścisz. Daj mi tylko poznać Twoją świętą wolę. Amen. Dzień dziewiąty. Pismo święte poucza. Kiedy nadszedł dzień pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum. Jakby uderzenie gwałtownego wichru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też języki, jakby z ognia, które się rozdzieliły, i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym, i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Duchu Święty. Które sprawiłeś, że apostołowie mówili różnymi językami, spraw abyśmy w życiu chrześcijańskim potrafili mówić językiem słów, językiem czynów, językiem przykładu i wszystkimi możliwymi językami dla pomnożenia chwały Bożej. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie. Taki na ziemi, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego Amen. Boże, ty otworzyłeś nam bramy życia wiecznego, wywyższając Chrystusa i zsyłając nam ducha świętego. Spraw, aby tak wielkie dary umocniły nasze oddanie się Tobie i pomnożyły naszą wiarę przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Litania do ducha świętego. Kiria Eleison, Chryste Eleison, Kiria Eleison. Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu Świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójca, Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, wchodzący od Ojca i Syna, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, któryś na początku świata unosił się nad wodami i udzieliłeś im płodności. Zmiłuj się nad nami, Duchu Święty, któryś przemawiał przez święte sługi Boże. Zmiłuj się nad nami, Duchu Święty, którego namaszczenie daje nam poznać wszystkie rzeczy. Zmiłuj się nad nami, Duchu Święty, który daje świadectwo o Jezusie Chrystusie. Zmiłuj się nad nami, Duchu prawdy, który nas nauczasz wszystkiego. Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który stąpił na Maryję Pannę, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, w nas przebywający, zmiłuj się nad nami. Duchu różnorakich łask, zmiłuj się nad nami. Duchu przenikający skrytości Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który stąpił na Jezusa Chrystusa w postaci gołębicy, zmiłuj się nad nami, duchu święty, przez którego na nowo się rodzimy. Zmiłuj się nad nami, duchu święty, napełniający nasze serca miłością. Zmiłuj się nad nami, duchu święty, przysposabiający nas za dzieci Boże. Zmiłuj się nad nami, duchu święty. Który stąpił na apostołów w postaci ognistych języków. Zmiłuj się nad nami, Duchu Święty, który według swej woli wszystkim rozdajesz dary. Zmiłuj się nad nami, bądź nam miłościw, przepuść nam Panie, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas Panie. Od wszelkiego złego, zachowaj nas Panie. Od wszelkiego grzechu. Zachowaj nas, panie. Od pokusy i zasadzek złego ducha. Zachowaj nas, panie. Od zuchwałości i rozpaczy. Zachowaj nas, panie. Od sprzeciwiania się uznanej prawdzie. Zachowaj nas, panie. Od wszelkiej zmazy ciała i duszy. Zachowaj nas, panie. Od wszelkich złych duchów. Zachowaj nas, panie. Abyśmy żyjąc Duchem nie szli za skłonnościami ciała, wysłuchaj nas, Panie, abyśmy nigdy nie zasmucali Ciebie, któryś jest świętym Duchem Bożym. Wysłuchaj nas, Panie, abyśmy zachowali jedność umysłów, dążąc do pokoju. Wysłuchaj nas, Panie, abyśmy łatwo nie wierzyli wszystkim duchom. Wysłuchaj nas, Panie abyś w nas odnowił Ducha Prawego. Wysłuchaj nas, Panie, abyś nas prostą drogą prowadził ku zbawieniu wiecznemu. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas umacniał Twym wszechwładnym Duchem. Wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata. Przepuść nam Panie. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Duchu Święty, który zgromadziłeś wszystkie narody w jedności wiary, przybądź i napełnij serca Twoich sług swoją łaską. Zapal w nas ogień Twojej miłości i chroń od wszelkiego złego. Amen.